No witam wszystkich, tu Gamers Den. Dzień dobry i witamy w Gwincie i co, i co? I standardowo próbujemy dzisiaj pograć troszeczkę i harmoniami, i wiedźminami. Zacznijmy standardowo od harmonii. Rozgrywka klasyczna w rankingu. Jest 10. ranga. Nie wiem, czy mi się w tym sezonie uda jeszcze wyjść wyżej niż 10. ranga. Chyba będzie raczej ciężko.
Eni Tanglena!
Oboje mamy tajemne echo, więc coś mi się wydaje, że może to być taki trochę mirror. Oczyszczenie, dwa tresowane może też nie do końca. I powiedzmy, że tą driadę. Ok. No dobra. Mamy elfa, mamy krasnoluda i mamy driadę, więc jakoś to może będzie. Sru z Hawekarem.
Toż to okazja, król złoty.
Niech się dzieje. To on też Hawekar, dobra.
Nie ma szmalu, nie ma towaru.
No to my go przestawimy do drugiego rzędu. Okej. On teraz nie działa oczywiście, no bo on działa tylko na bliskim starciu, a ma drugiego.
To jak?
Ma za to drugiego.
Robimy interesik?
To dobrze, sobie zużyję obu. To my sobie za to wystawimy driadę z harmonią.
Wystarczy jedna strzała.
Dobra. 5 obrażeń. On mi za to rozpiździł Hawekara. No też fajnie. No to my sobie teraz strzelimy Figisem.
Bić się ze mną, to jak siąść na jeżu.
No i spasował, dobra. No to my też.
No i teraz dobrze by go było trochę pociągnąć. Mamy wodę z Brooklynu, mamy driadę jeszcze dodatkowo jedną. Mamy elfa, mamy krasnoluda. No i mamy Barnabę, więc jest całkiem spoko. A na koniec wielki dąb, no i jeszcze zew lasu, dostęp do wszystkiego w zasadzie, co mamy w deku. Więc myślę, że można by tak spokojnie zagrać. No to zagrajmy od razu wodę.
Smaku wód Brokilonu nie da się zapomnieć.
Woda, woda. Driada łowczyni. No dobra.
Odejdź, póki możesz.
Czyli mamy trutkę. No to saperzy w Rihet.
Jestem taki zmęczony.
Okej. Mamy jeszcze jedno oczyszczenie tutaj na ręce, w razie czego. No ale to będzie 3 damage po prostu.
Mrówki ogryzą twoje kości.
Okej. No i teraz pewnie poleci 7 damage, ale wystawimy sobie jeszcze jedną driadę.
Kim byłam? Nie pamiętam.
A nie, 3 damage i sąsiadującym też 3 damage. Okej. No to my teraz Mahakamskiego.
Zagrałbym w gwinta.
Królestwo zamarynowanego śledzia.
Percival. No ale on już ma tutaj elfa, ma bestię i ma driadę, więc został mu tak naprawdę krasnolud, człowiek i maszyna. 3 razy się może jeszcze chyba zboostować. No nic, my sobie wystawimy jeszcze jednego krasnoluda.
No, dalej! Który pierwszy?
No to on też krasnoluda widzę.
Okej. Co my tu jeszcze mamy? Mamy dostęp do wszystkiego, co jest w deku, czyli możemy sobie na przykład Siaran jeszcze wyciągnąć. Czy my mamy elfa? Mamy. Więc lepszy byłby Pawko Gale prawdopodobnie. Więc tak zróbmy może.
Zaraz to naprawię, słowo daję.
Mamy 2, 4, 6 jednostek w tym momencie do drzewca. No jest maszyna, czyli następne 3 punkty z harmonii jeszcze dostanie dodatkowo. No dobra. No to strzelmy w coś, no nie? Powiedzmy w tą strzelmy. I wrzućmy Barnabę.
O, przepraszam, odbiło mi się żeton.
Krasnolud, Driada, Elf. Okej. Tu mamy 2, 4, 6, 8. A, VV poleci.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
I co to będzie? Co to będzie? Jakiś człowiek prawdopodobnie. Jak no, Barnaba. No to tyle, że harmonii nie odpali, no ale sam z siebie da jeszcze 6 punktów.
Myślę, że to ci się spodoba.
Dokładnie. Trochę wlazło, nie powiem. No to my sobie tradycyjnie strzelimy. Strzelmy se co. I mamy 2, 4, 2, 4, 6, 7 jednostek. Czyli możemy krasnoluda uwalić. O. Mamy 11 punktów przewagi. No i pozostaje tylko mieć nadzieję, że mnie teraz nie przebije.
No, nie przebił. Mógłbym wyczyścić tego drzewca, ale w sumie wystarczy mi to, że mnie nie przebił tą kartą. Więc w zupełności mi to wystarcza i sobie spasujemy. Przy czym on cały czas tego drzewca jeszcze kisi. O, zużył zdolność przywódcy, to mi się podoba. Ciekawe w sumie czemu, bo i tak będzie musiał zużyć przecież kartę jeszcze.
Twój kolejny krok będzie ostatnim.
Troska Driad. No i co? No i będzie miał pewnie właśnie tego drzewca z ósemeczką na ręce, coś mi się wydaje, bo to jest najsilniejsza karta. Chyba największe tempo w tym deku. Z tym, że no przy krótkiej rundzie to on aż takich punktów nie narobi. No dobra, zobaczymy. Oczyszczenie się może przydać tak naprawdę. Tu mamy harmonię i tu mamy harmonię. Ale Driadę jednak wymienię. O, wolę Percivala zdecydowanie. I to jest elf. A wymień mi go. A VW. A jaką mam jeszcze jakąś kartę natury w swojej talii? Chyba nie mam. Czyli VW jest zdecydowanie cegłą. Tyle tylko, że jest driadą, więc odpali Percivala. To jest jedyna dobra rzecz, jaką może zrobić VW. Czyli tak, tajemne echo, woda Brokilonu,
To jestem ja?
jebut
Naprawdę?
i Percival. A, no i VW teraz już nie odpali Percivala, więc faktycznie słabawo.
Diana.
Coś tam powiedziała niemądrego, no ale nieważne. A, na 3 witalność to daje. To teraz muszę koniecznie użyć troskę Driad.
Zagrałbym w Gwinta.
Dobra, jest Krasnal.
No i co to będzie, jest pytanie. Czy będę w stanie... A, oczyści dowolną, czyli mnie oczyści. A nie, bo nie kontroluję elfa. No to dobra. No to mamy to. Trochę fuksem, bo ta VW to taka cegła już trochę była.
Pewnie Ejcin zabroni nam rozmawiać z obcymi.
No ale udało się wygrać. Dobrze jest. Powyciągaliśmy kluczowe karty w drugiej rundzie i to nam przyniosło, że tak powiem, rezultaty. Dobra. To by było. Jak tam wychodzi teraz? 52 na 80 już mamy, jeśli chodzi o karty. To teraz sobie zagrajmy standardowo, tak jak wczoraj, sezonówkę Wiedźminami. No i zobaczymy, jak to poleci. Zaczęło się dobrze dzisiaj, w odróżnieniu od wczorajszego dnia, gdzie były dwie przegrane. Dzisiaj widzę, że jest szansa na dwie wygrane, więc może.
Nie słynę z cierpliwości.
Polećmy. Mamy trio wiedźmińskie, mamy Vesemira, ale mamy tylko jedną truciznę. O, nie, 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 nie. A, szlak by nagły trafił. Dobra. Niech będzie. Początek rundy, ja zaczynam. No to zaczynam z dywizji.
Mam piach w butach.
Niech leci. Karta z ręki przeciwnika. No dobra. Eskel Tropiciel.
Jasne, nie ma sprawy.
No to oczywiście, że go trzeba zablokować. No to zablokujemy go, wiadomo. I Wiedźmini.
Starczy wygłupów.
Mhm. Dobra, no to tego też zablokujemy. Truciciel. No na to nic nie poradzę, niestety.
Częste picie skraca życie.
Nie mam żadnego oczyszczenia. Więc truciciel wchodzi.
Leto nas poprowadzi.
O, jak miło. Podczas czego mu wypieprzyło. Całkiem przyjemnie.
Kobra Królewska. Okej. To my Wisiu Mira.
Za stary już na to jestem.
Przejrzyj 3 karty stali przeciwnika, przenieś jedną na cmentarz.
Unoś się, barbarzyńco!
I co to przeniósł? Geralta Akcji. A, to akurat nie spoko. Mamy 32 do 43 i mamy 5 na 5 w kartach. <coughs> No dobra, to postraszmy go trochę. Weźmy takiego dziada.
Coś na ząb?
No to jest dziwna karta akurat nie do tego deku. Wzmocnij wrogą jednostkę o największej sile o 3. I ta wrażliwość mu się odpala w momencie, jak wystawia tą kartę już. Jest to trochę podejrzane, ale ja już pasuję. Dziękuję bardzo. To mnie wystarczy. I Ramona akurat nie.
Dziś prenna, jutro zima!
Dość mocna karta. No ale rozumiem, że chciał po prostu wygrać tą rundę, używając tylko jednej karty, więc tak mu wyszło. Okej. Nie powiem, ręka jest całkiem silna w tym momencie. O, teraz jest jeszcze silniejsza. Niestety mamy tylko jedną truciznę, więc wymieńmy tą truciznę. Dywizja. No, dywizja jest to, co mówiliście w komentarzach. To powoduje, że wystawiam większość rzeczy do pierwszego rzędu, a to jest niestety dość wrażliwe na Yrden. Ale myślę, że teraz pójdzie Dry Pass. Nie pójdzie.
Nie jestem Nilfgaardczykiem.
No dobra, no to mamy na takiego kolesia coś takiego. Teraz pójdzie pas.
Nie.
Nic się przede mną nie.
No, to akurat mu się trafiło. Może walnąć temu.
Nienawidzę potu.
Okej, ja sobie w takim razie dywizję.
Diabeł.
Derlańscy piąty. Okej. No to ja Iwo na pierwsze.
Załatwmy to szybko.
No ta dywizja w tym przypadku akurat nie jest o tyle groźna, że tak czy siak kogoś takiego jak Iwo, czy Eskela Tropiciela, albo potem Leto, który by skopiował albo Iwo, albo Eskela, i tak muszę zagrać do pierwszego rzędu. Więc to jest jedynie to. Dobra.
Kogo mam zabić?
Okej. Mogłem najpierw strzelić, potem wystawić Wiedźmina. Miałbym... No dobra. No to wystawimy Serita.
To może zaboleć.
Mamy po dwie karty. Niewykorzystane zdolności przywódców. Ja zaczynam, on ma ostatnie słowo, więc to jest troszkę niepokojące. Tym bardziej, że... O! Mógłbym mu zrobić taki myk, żeby zostawić właśnie karty typu Mistrz Kamuflażu jako ostatnią i wtedy może po prostu nie będzie miał jak... No, można by tak zrobić w sumie. O, dwie trutki jeszcze są. Dobra, zakończymy wymianę. On podejrzewam, że będzie chciał użyć tej zdolności w momencie, jak będę miał trzy karty na ręce. Więc zrobilibyśmy tak, żeby mieć te trzy karty i wtedy być może nie będzie miał za bardzo
W porządku.
wielkiej korzyści z tego, że sobie te karty wyciągnie ode mnie. Zobaczymy. Wiedźminów użyjemy w pierwszej kolejności. No dokładnie. Chyba miałem rację.
Improwizujemy.
No i teraz poleć. No i wybieraj, wybieraj. Może mieć jakąś truciznę jeszcze samemu z siebie. A, wybrał tego, czyli będzie miał jakiegoś loka. Prawdopodobnie.
100 twarzy na twój rozkaz.
A, odświeżenie umiejętności dowódcy.
Będę bronił księżnej do ostatniego
No dobra, to wypadałoby w takim razie pogrzebać. No i bardzo ładnie. Kobra królewska wchodzi. No i druga kobra królewska wchodzi. Podamienie. No niestety mój mistrz kamuflażu jakoś specjalnie nie narobi punktów, ale przydał się do czegoś innego. No on za to będzie te punkty zdobywał.
Nagonkę czas zacząć.
Przykra sprawa, ale taka jest prawda.
Arszenic czy tojad?
Postraszmy go trochę. No on jeszcze może mieć Yrden, który mnie udupia w tej sytuacji całkowicie.
Idę po ciebie. On już nie będzie tego potrzebował.
No i tak podejrzewam, że będzie chyba. To chyba będzie Yrden. A nie. I to kurde. To chyba nie przebije. Raczej nie przebije.
Dzień będą sławić bardowie!
Dokładnie. No to jest git. Udało się wygrać. Ten rewersik fajnie by było zgarnąć w tych kopertach, ale mam tylko jedną kopertę, więc <laughs> nie będzie zbyt długiego otwierania. O, jeden punkt nagród. Fajno, fajno. No i dobra, to byśmy na dzisiaj zakończyli grę w Gwinta. Dzisiaj jeszcze Sowieci standardowo jak w niedzielę. O, przepraszam. Natomiast jutro, no obawiam się, że niestety nie zdążę nagrać Planet Zoo, więc zrobimy jutro po prostu Gwinta i Legends of Runeterra.
No a potem już myślę od wtorku spróbujemy zacząć działać jakoś tak. Może we wtorek będzie Planet Zoo. Odwrotnie zamienimy po prostu. A potem już zaczniemy działać z normalnym planem, że tak powiem, dnia i tygodnia. Więc na dzisiaj tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.